Hashtag Murem za Białorusią, czyli projekt, który właśnie dzisiaj zaprocentował koncertem. To spontaniczne śpiewanie murów Jacka Kaczmarskiego przez różne grupy osób w różnych miejscach, po to, żeby pokazać naszą solidarność z Białorusią, z narodem białoruskim, który próbuje w pokojowy sposób wydeptać i wykwiatować sobie wolność. Śpiewaliśmy już w zespole szkół numer 128 na warszawskim Targówku, śpiewaliśmy mury z grupą młodzieży i z grupą weteranów i osób, którzy sympatyzują ze szkołą. Śpiewaliśmy już w Baligrodzie przy sowieckim T-34 z grupą harcerzy. Dzisiaj śpiewamy tutaj koncert Murem za Białorusią, a w przyszłym tygodniu w Kołobrzegu i w Darłowie, w Kołobrzegu jeszcze nie wiem gdzie, ale w Darłowie na peronie z Poczekalnią Kultury, czyli miejscowym ośrodkiem kultury, również z grupą ludzi, którzy do nas przyjeżdżają na festiwal, będziemy śpiewać Mury Kaczmarskiego. Ponieważ Darłowo to specyficzny rejon, tam jest dużo Łemków, więc postanowiliśmy, że później spotykamy się 19 września w cerkwi w Baligrodzie, gdzie będą też mury śpiewane i to po białorusku już. Wszystko to po to, żeby pokazać naszą solidarność z tymi ludźmi, bo w żaden inny sposób nie możemy tego zrobić, tylko śpiewając i dedykując im te utwory jako swoiste memento. Ja dzisiaj będę wykonywał repertuar bardzo zróżnicowany, chociaż zdominowany przez Jacka Kaczmarskiego. Będzie obława, będą mury, będzie zbroja, czyli takie metaforyczne piosenki napisane w latach 80., tuż przed stanem wojennym, po stanie wojennym, które są dzisiaj niestety znowu aktualne w kontekście Białorusi. Ale będzie też piesnia drugie Wołodii Wysockiego i będzie też Okudżawa na koniec. A mury myślę, że zaśpiewamy wszyscy tutaj, wszyscy będący na tym koncercie. Ja mam już sygnały od takiej kształtującej się diaspory białoruskiej w Polsce, że docierają te sygnały. Mamy obiecane, że tu dzisiaj do nas dotrą. Musimy zrozumieć, że to jest bardzo trudne. Środowisko na Białorusi jest zdominowane przez dyktatora. Ci ludzie się dopiero, tak naprawdę oni zrywają kajdany, oni się obudzili z tego letargu, w jakim byli, z tego ustawionego świata komunistycznego, opakowanego w komercję i w pseudokapitalizm. Oni się z tego budzą i to budzą się w sposób, który powinien budzić nasz podziw i jak najbardziej ciepłe dla nich uczucia, w sposób pokojowy. Stoją, śpiewają, trzymają kwiaty, czyli ich zbroją jest pieśń, a ich bronią są kwiaty. Pokojowa rewolucja.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.